Jesteśmy na stanowisku Acera przy jednym z najciekawszych urządzeń, jakie się w tej strefie pojawiło, Acer Revo. Jest to sprzęt modularny, komputer teoretycznie stacjonarny, który jednak różni się od konkurencji tym, że decydujemy sami o tym, jakie parametry, w jaki sposób i kiedy chcemy wymienić, i to bez wykorzystania śrubokręta w jakikolwiek sposób. Ten sprzęt, jak widzicie, przypomina odrobinę wieżyczkę. Ta część czarno-pomarańczowa to podstawa, w której możemy znaleźć procesor, kartę graficzną, czy chociażby pamięć operacyjną. Pozostałe bloczki, które stopniowo możemy do niej dokładać, to pozostałe, pozostałe części komputera, takie jak dysk twardy, czy tym podobne rzeczy. O tym, jakie parametry znajdują się w poszczególnych bloczkach, decydujemy sami. W momencie, w którym ten sprzęt pojawi się w sklepie, będziemy mogli na początku kupić samą podstawę, a oprócz tego we własnym zakresie także kolejne bloczki, o których parametrach będziemy sami, sami decydowali. Sprzęt wygląda bardzo estetycznie, jest stosunkowo lekki i to, jak mocny będzie, będzie zależało tylko i wyłącznie od nas, więc dla wszystkich osób, które, które lubią, lubią same decydować o, o takich kwestiach, myślę, że to jest całkiem ciekawa propozycja i jak zresztą widać po kolejkach, które ustawiają się do tego sprzętu, nie tylko nam się to urządzenie tak mocno spodobało.